Jestem sam, nie mam dziewczyny, jest mi niedobrze. Nawet nie mam psa, z którym mógłbym wyjść na spacer. Zresztą po co wychodzić na spacer? Za oknem jest tak obrzydliwie, proszę Państwa, że od razu się cisną na usta najobrzydliwsze słowa i się nie wstydzę, żeby powiedzieć na antenie to najbrzydsze słowa, jakie mi przychodzi do głowy. Odwilż. Tak jest. I na dodatek to wszystko, co jeszcze dzisiaj w ciągu dnia rozmarzało się, roztapiało, w nocy zamarznie, będzie bardzo ślisko. Tym razem nie żartuję. Naprawdę temperatura w nocy na Dolnym Śląsku spadnie poniżej zera, a to oznacza lód na jezdniach i na chodnikach. Ochłodzenie spowoduje, że z nieba z przerwami do rana padał będzie śnieg, który jeszcze rano sobie popada, ale do południa się roztopi. W drugiej części dnia na północy regionu, na nizinach, tam gdzie będzie dodatnia temperatura, padał będzie deszcz. Na południu regionu temperatura na pograniczu deszczu ze śniegiem. Ciśnienie będzie rosło, oby. Wiatr się uspokoi, to trochę koi, ale niż nadal silny wpływ ma na nasze samopoczucie, stąd biometr niekorzystny. I jeszcze raz uczulam kierowców, w nocy i rano na jezdniach i chodnikach lód. Załóżcie sobie, kochani, że podróż do pracy potrwa dłużej i nie trąbcie na Boga na kogoś, kto jedzie przed wami trochę wolniej. Czarny nastrój, czarna prognoza, czarna rozpacz, chyba i mnie dopadła fotodepresja. Koniec. Nie, dosyć tego. Zapalamy wszystkie światła, bawimy się wesolutko, kochani. Zróbmy coś dla siebie, zapalmy światła, zaprośmy znajomych, zadzwońmy do siebie, bądźmy na przekór temu wszystkiemu weseli. Tralala. <laughs>